Czym jest życie? Jaki jest jego cel? Nie wiem. Gram w Minecrafta. Dzisiaj mój start na serwerze Kpinowice. Czym są Kpinowice? Już tłumaczę. Jest to serwer specjalnie dla widzów kanału Kpina. Serwer ten cechuje się paroma zasadami. Pierwsze, jest ograniczona mapa 5000 na 5000 kratek. Po drugie, każdy gracz ma tylko 3 życia, a po śmierci dropi z niego główka. Jeśli gracz ma przy sobie czyjąś główkę i umrze, to nie traci życia. Po trzecie, jest system działek, a działkę można skraftować. Po czwarte, jest to serwer roleplay i będzie voice chat od dnia trzeciego. Miał być od pierwszego, ale no nie ma. Po więcej informacji zapraszam do filmu Kjebaba na kanale Kpina. Sporo osób jest. Voice chat dzisiaj wyłączony. O, daleko jestem. Dobra. To tak, żeby mnie nie zabili, a mogą mnie zabić. Mogą mnie zabić, więc muszę się stać potężny. Wiesz, jak to jest, nie?
Mhm. Ale nie powinni cię niby zabijać poza RP.
Nie wiem. Wolę jednak mieć jakieś itemy, żeby w razie czego móc się obronić. Warto być dobrym graczem Minecraft. <laughs> Jesteś jaki piękny chat.
Mogłeś dzwonić, że zaraz koniec zapisu. Znaczy nie, bo i tak nic nie wiedziałeś.
No, ja nie wiedział.
Ale ludzie dalej piszą.
No, ale już ich nie zapiszą na whitelistę dzisiaj. A. Dobra, ja pozbieram tam jakieś itemy, ewentualnie coś później dam. Ja lubię być samotnym graczem, ewentualnie znajdę sobie jedną czy dwie osoby.
A będzie... W sensie ja chciałem dołączyć do jakiejś cywilizacji.
Chciałeś dołączyć do cywilizacji?
Jeśli by się utworzyło, no.
O kurde, stwórzmy własną cywilizację.
W sensie jeść... W sensie ogólnie to dobrze...
Szukam teamu do Ferholandu.
Jestem za słabym graczem, żeby sam grać.
Rozumiem twój problem. Cholera, zaraz będzie ciemno, trzeba się będzie zakopać, bo życie są ważne. Ciekawe, czy Fullbright jest w ogóle legalny.
Jest w zasadach, że nie można?
Nie wiem. <laughs> Trudno, liczy się dobra zabawa, ja nikomu nie będę psuć zabawy.
To albo tego, możesz albo po prostu się teraz spytać, albo jak będą chcieli cię zbanować, to powiedziałeś, że nie wiedziałeś, że sorry, to nie będziesz używał.
No, boję się też o tą mapę, czy ona będzie legalna. <laughs> Journey Map ogólnie daje mocną przewagę, bo jak byłaby nielegalna, to bym użył 0 map. Dobra, wiadro przede wszystkim i tarcza. Nie ma tu mobu. O, Trial Chambersy. Będzie problem z jedzeniem. Jaki polecasz sposób na wczesne jedzenie bez zwierząt?
Helpy.
To musiałbym ogarnąć. Dobra, robię sobie seta. Jest może set home? Jest set home. Dobra, 15 minut mam całą żelazną zbroję, jest chyba git. Lepiej nie sprintować, bo w ogóle nie mam jedzenia. Gdzie jest ten pieprzony sypki śnieg? Trudny biom się trafił. Może wioskę znajdę. Jest kurde problem, no.
Okej.
Bo się respią te lisy, ale no te lisy to mi dużo nie dają. Fajne byłyby jakieś inne zwierzęta, na przykład krowy czy bawoły. Dobra, absolutnie nie tracić żadnego HP. A dzisiaj żyć się nie traci. Eee, po co jest po prawej KD ratio? To jest taka zachęta do zabijania, czy jak? Ryby może? A gdyby rybować? O, sugarcane.
To się przyda. O, grzyby może. Liczę na 0 śmierci na tym SMP. Ale liczyć sobie można. O, border. Oczywiście, że musi być biom zimowy. O, wesoły aksolotl. Mam pomysł. Ej. Dobra, mam już plan na siebie na tym serwerze.
No.
Absolutnie nie chcę się wyróżniać. No kurde, zaraz będzie ciemno. Mnie dobrze, że będzie ciemno. Będą zombiaki i szkielety. Będzie można popolować. Fantomy mogą być problemem na tym serwerze. Ej, a co jakby zabić? Jakby zabić wesołego aksolotla? Ciekawe, czy wtedy też będzie taki wesoły.
Myślę, że nie.
Jest jakiś plus za zabicie gracza? Dobra, ja nie chcę dołączyć do gildii górali. No myślę, że górale będą popularni. Zabiję mojego pierwszego gracza na serwerze. Nie wiem po co, ale... O, portal. Że tam już ktoś był.
Nie zabijaj, nie RP, bo cię zbanują.
Czemu?
No bo mówili, żeby nie zabijać niekanonicznie.
Ale ja będę bandytą.
No dobra. Wtedy będą ci chuj.
<laughs> Wtedy będą mnie sądzić.
Ja dokładnie.
Nie, no ty mi dasz taryfę ulgową, prawda?
Nie.
Czemu? Ale nie wiesz, czy zostaniesz sędzią.
Nie ma czegoś takiego.
O, Kamil został zabity. Zabili Kebaba.
Albo można jednak zabijać niekanonicznie.
<laughs> Ej. <laughs> Dobra, ja jednak chcę być miłym. Ja jednak chcę być miłym. Nie wiem, czy widziałeś, co się właśnie stało. Podchodzę do ziomka, który <laughs> rabuje Nether Portal, a ten mi od razu złoto rzuca. Kurde, warto wyglądać strasznie. No i wróciłem się na mojego spawna. O, fuck. Chyba zrabowany raczej. No. Ale. Znaczy, przepraszam, bardzo niemiły osobnik. Idę go zabić. No oczywiście, że wszystkie moby się respią obok kebaba.
Nie jest to. No tak, no ma faworkę.
Oni nie ogarniają, jak działa Minecraft.
To.
Administracja.
Może, nie wiem.
<laughs> Chłopca do mnie pisze, mam 5 HP i 5 głodku. To dobrze. Czemu wszystko jest w śniegu?
No taki biom.
Nawet mobów nie ma. Chciałem szkieleta, żeby móc sobie wyfarmić pszenicę. Króliki. Jest. Dobra, mam jakieś żarcie. Mam 2 króliki. Ludzie się boją <laughs> graczy w żelaznych setach.
Żelazne sety są tak do zbycia tak po 5 minutach.
Żelazna supremacja.
Jak
<laughs> Tak, nareszcie normalny biom. O, jakaś gildia. Trójka ludzi. Pewnie bez jedzenia. Nie wiem, no życzę im jedzenia, bo ja każdemu życzę dobrze, ja jestem organizacja charytatywna. Siema. <laughs> Jak uciekają od razu. Hej. <laughs> Ty to widzisz?
Nie.
Zobacz mojego streama.
Dołączysz do grupy?
Chyba tak. Pilnuj, czy mnie tam nie biją.
Okej.
Praga.
Dobrego.
Wchodzę tam, czekaj. Idę na voice chata.
Halo?
O to.
Siema.
Ej, to ty Revnek? Revnek to ty?
Tak, to ja. No ja.
Dobra, dobra, pokojowy jesteś?
Tak, ja pokojowy.
Wioska.
Wiesz to dobra, wiesz to jest I'm Better?
Wioskę, wioskę mam.
Nie.
Dobra, no i idziesz z nami, chodź. Znaczy nie jesteś zakładnikiem, ale
O co chodzi?
stary, chcesz być z nami?
No mogę w sumie, bo i tak nie mam co robić.
Dobra, ale ważne pytanie, ak czy pas?
Co?
Dobra, to tak, chcesz iść z nami, bo my ogólnie tworzymy, stary, taki jeden wielki zespół cały, gildię taką, chcesz do nas?
Tak, chcę.
Jestem w wiosce i biję golema jak coś. 5 żelaza, tak więcej.
Dobra, to idziemy, chodź, chodź, chodź. Tylko ja się trochę obawiam ciebie, bo ty jesteś
Czego?
No.
trochę żelazny.
No.
A nie, ja tą
Jesteś żelazny.
Wioska jest.
zbroję w pierwsze 15 minut zdobyłem.
Dobra.
Stary, my biliśmy się z chłopem, oni, jak spotkasz chłopa I'm Better, to weź go fokusuj. To jest największy...
Od razu. O, zginąłem od iBetera. Zajebiście.
To jest I'm Better? Od I'm Bettera?
Ta.
To jest ogólnie chłop, który wybił nas
Ta.
Ale on tu jest w wiosce.
wszystkich. To jest chłop, który
Ta.
O kurwa.
wybił nas wszystkich, nie?
O kurwa.
O, I'm Better?
I się z nim bić?
Ta.
A ty sam I'm Better?
No.
Ta.
Ta, tam jest.
I się z nim bić?
Ej, żelazny, ty żelazny, zabijemy go, bijesz go? Bij go, bij go, bijemy go, zarąbiemy I'm Bettera, bij I'm Bettera, mam to w dupie.
No dobra.
Nie obchodzi mnie to, zabij go, przysięgam.
Ale zabił mnie nie spodziewali, nie wiem.
Tony, gdzie ty się zrespawnowałeś?
Ja?
Też na spawnie. Ej, może się wszyscy wywalmy.
Jestem na 0-0.
Pan słaby, bo mamy Rewenka, który jest cały żelazny, to jest najlepszy lód, stary.
Chyba nie ma po co go gonić, on i tak ucieknie.
Nie, ja wiem, pokazał nam faka, ja go gonię, mam go w dupie, ja go zabijam.
Siema.
Nie, przysięgam, jak go spotkam, to wybiję go z wszystkich trzech serc, które tu są. Rewenek, weź go
Oni
Dobra, chodź, płyniemy.
goni.
w tamtą stronę są.
Tam, tam.
Rewenek. My jesteśmy na biomie w King Kawaii jakby. Gonimy Imbetera.
Nie!
Nie gonimy go, panowie, nie gonimy go. Czekaj, on ma podłogę. I'm Better.
On nas chyba nie lubi.
Ty, on mnie bije! Wystraszył się.
Jestem przy was chyba, stójcie, stójcie.
Dawaj, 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 dawaj. My jesteśmy...
No, dobra.
Wylogował się.
Wylogował się? Gdzie się wylogował?
Gdzieś tu przy drzewie.
Się wylogował I'm Better. Pytanie, czy my tu stoimy i czekamy, żeby...
Nie, bo on pewnie z pół godziny poczeka. Ja bym szedł, bo to nie ma co.
Okej, dobra. To idziemy. No ale wiemy o I'm Betterze. O, chodzi ci o tego... To... Oho, widzę tego cave'a. Dobra, panowie, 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 wszyscy. Rozlewam wodę. Chodźcie, spłyńcie se po tej wodzie.
Ja nawet nie wszedłem do cave'a tego jeszcze,
Kurwa.
Ej, to jest czas.
więc...
Revnek! Revnek!
Homa miałem niedaleko, spokojnie.
Revnek, ty...
Dobra, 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 ale nie masz itemów, nie?
No nie.
Z farmy coś, po prostu coś z farmy. Wystakujmy się i będziemy szukali osób, które nie są po prostu wystakowane. To nam przyciągnie osób do gildii. No, pewnie będziemy jakoś najmocniejsi, bo no, nie oszukujmy się, tu pewnie nikt dobry nie jest.
Ja będę u was za chwilę.
Jest I'm Better na serwerze?
Nie ma.
No to niech będzie, nie? To no nie fajnie mu zrobię trochę. No trochę dostanie. No po prostu wszyscy wejdziemy na niego, jak będzie bez niczego, no i nie skończy się to dobrze. Ej, macie węgiel? Ej, ktoś tu jest w cave'ie, ktoś tu jest w cave'ie, ktoś jest w cave'ie?
To ja.
A, dobra. Rewenek, dobra, klasa, chodź tu.
A kiedy obiad?
Dajcie jedzenie.
Dajcie mu jedzenie, ja zaraz wam oddam najwyżej. Dajcie wszystko temu Rewenkowi, bo stracił dużo. No jednak żelazna zbroja to jest jak na sam początek za dużo. Dobra, panowie, jakbyście mieli żelazo, znaczy nie dajcie mimi, ale róbcie sobie te toolsy i te zbrojki, nie? Żebyście byli jakiś armor mieli, nie? Żebyście tak łatwo nie padli.
Musimy enchant zrobić. Ja to mogę działkę zrobić.
No ale działki to jak znajdziemy dobre miejsce na to.
Przepalcie to żelazo, a ci, którzy już mają, nie?
Słucham.
To wy chodźcie już na powierzchnię.
Ej, macie jedzenie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ci dam. Tu masz jedzenie, weź to od łaski pana. Ty za dużo ci da, dobra, masz tyle. Tylko żebyś nie umarł.
A ma ktoś z was sugarcane'a?
Tak.
Nie, ale widziałem, mogę się cofnąć.
No.
Weszło.
Mam dużo sugarcane'a, mam całego staka, pozbierałem.
Dobra, to z tym nie będzie problemu.
A tu nie ma, nie wiem, jakiegoś TPA czy coś?
Nie, jest, ale nie działa.
No i dobra, mamy ogarnięty bardzo dobry zespół w ogóle.
Mam Mineshafta.
My też mieliśmy, ale ominęliśmy, bo nie było sensu.
To portal.
Bierzemy ten portal. Ja wykopię blok złota, mam żelazny kilof jak coś. Kurde, tylko jest sypki śnie, dobra. Lepiej to obejść. Nie wiem, panowie, wyjdźcie z tego, to jest najgorszy biom, który mógł być chyba. Panowie, ja jestem na dole jakby co, bo no ja bym dostał wylewu i bym chyba walnął klawiaturą o podłogę. Ej, tu widzicie go? Widzicie go? Widzicie go? Kurwy synie, chodź tu. No dobra, on ucieka, ale on się ledwo rusza. Czy my go chcemy, panowie? Nie, nie bijcie go, nie bijcie go, shiftujcie mu, weźcie go, uderzcie z łapki i nie bijcie go. Przez ten śnieg nie da się sprintować. On ucieka, czy co on robi?
Ucieka.
Ty,
A, jest tu, jest tu, jest.
Spadł do cave'a.
jeden jest.
No kurde, on ma takiego skinka, że nie wygląda na dobrego, ale dobra, skin nie świadczy o niczym, tak? VC z nim. Nie wiem, Tost pójdzie z nim? Napiszesz mu Discord? Weźcie go na tego Discorda i przerzućcie go po prostu tutaj. A co on kopie pod siebie? Nieładnie, on jakąś ścieżkę robi. Nieładnie, nie podoba mi się to.
Nie osądzajmy tak, no na pewno jest dobrym człowiekiem.
No jest dobrym, jest dobrym, ale nie podoba mi się to na razie. Jak to jak najwięcej ludzi, nie? Żeby było, nie? Co on robi? No dobra, on jest jakiś nieogarnięty ten człowiek.
Tam jest diaks.
Ogarniasz dupę.
Dobra, idę drewna pozbierać.
O, halo, Wit, to ty?
No.
Dobra. Dobra. Chodź, wychodź. Chodź, idziesz z nami, Wit, idziesz z nami. Nie no, musisz...
To jest bycie zakładnikiem?
Ty nie, po prostu z nami, bo rekrutujemy osób.
Nie.
Dobra, panowie, już tworzymy zgrany zespół. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, spocony, spocony, zaraz będziemy u ciebie.
Dajcie żarcie, bo już sprintować nie mogę. O, dzięki, dzięki.
Masz to.
Masz.
Ej, panowie, panowie, co wy pierdalacie? Gdzie wy idziecie? Żelazny, czekaj, co to jest? Czekaj, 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 stój, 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 ty chłopie.
To jest jakaś wioska.
Ej, panowie, nie, nie, panowie, odwrót, panowie, odwrót, panowie, odwrót i idzie.
O kurde, ile tu jest graczy.
O kurwa.
Ej, panowie, ej, mam... O kuźwa, raz, ile, raz, dwa, trzy, cztery, ej, panowie, bo ich jest tam 30.
Tam jest.
To jest chyba ten słynny Ferholand.
Ej, panowie, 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 zapis.
No też mi się tak wydaje.
My się do nich w ogóle nie wbijamy. Nie, nie, nie idźcie nawet do niego, bo zaraz przy...
Chodźcie na te kordy, które podałem, żebyśmy już razem wszyscy byli.
Oho, oho, oho. Co? Chwila, tylko my negocjujemy, czekaj. Dobra, uciekamy, to będzie miasto, tu jest miasto, tu jest bankier jakiś, uciekamy stąd, panowie.
Nie lepiej chyba tam iść.
No jak tam? Czemu tam? Ej, bierzemy go?
Nie, zostawcie, nie atakujcie w mieście, bo jeszcze my będziemy mieli hunta.
Nie będziemy neutralni, ja nie jestem neutralny.
To tam.
Spocony, nie przyjdziemy do ciebie.
Ale to dajcie kordy chociaż.
Tu rzutek jest, bierzemy go?
Dwóch ich tu jest.
I tutaj bierzemy kokosa?
Możemy.
To ja kuraka wezmę.
Bierzcie.
Dobra, to Tost, ty jesteś obok nas? Ej, Tost, mam pytanie, zajmiesz się kokosem? No nie, dobra, nie, nie boimy się, nie zabiją nas. Oni są na pewno...
Nie, a nie lepiej tutaj wodą? Tutaj jak jest woda, to tu przez wodę byśmy przeszli.
Dobra, możemy, możemy.
Tu wodą i tam potem jakby, żeby ich okrążyć.
Najlepsze jest to, że oni zrobili na środku mapy, gdzie oni się na nas patrzą. Oni tu idą do nas? Dobra, no idziemy, dobra. Ej, tu jest chłop, tu jest chłop, tu jest chłop, tu jest chłop.
To.
Ej, diamentowy, diamentowy!
Nie bijcie tak blisko miasta.
Diamentowy! Uciekamy, idziemy od niego. Chodźcie, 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 panowie, to jest diamentowy cały. Żelazny bierzemy, innych to najwyżej zabijamy. Wyrąbane już w nich. Kurde, ale ten diamentowy powiem, że wystraszył mnie, wystraszył mnie. On by poszedł do miasta, a miasto by nas zrobiło triggera, byśmy mieli jakiegoś, nie wiem, chopie Jumbo i pewnie I'm Better jest w tamtym teamie pewnie, co?
No.
Dobra, panowie, no idziemy. Ej, a ty XP tam czekasz?
XP właśnie wyszedł.
Tak, ja wysłałem kordy i wrócę za 15 minut może.
Jak ktoś chyba nam ubył, ktoś chyba nam ubył.
Dobra, przyszedł.
Gdzie on jest?
Halo? Halo?
Halo?
Krzysztof.
Co?
Jestem w Ferholandzie. To jest jedyne bezpieczne miejsce.
Jakiś ziomek w diaksie przyszedł i dał mi chleba.
Dobra, chodź do Ferholandu.
A co z tamtymi ludźmi?
Uciekłem z gildii. Ja prowadzę normalne życie w Ferholandzie. Tu jest bezpiecznie. Nawet trzciny mają i się dzielą.
Teraz
Stary, strasznie mi się nie podobało w tej gildii. Oni są tak przewrażliwieni. My podchodzimy do Ferholandu, a oni: o Boże, od razu będą nas bić. O! Tam, regulamin Ferholandu.
Nie lubimy górali.
Rasizm jest zły, no chyba że chodzi o górali. Jebać Ukraińców.
Właśnie.
Okej.
O, a szkoda, że taki maksymalny render distance mały jest.
Dobra, ja się dołożę do mienia publicznego. Tablica ogłoszeń. PiS plus razem baza za zdradę Polski góralstwo... <laughs> Co? Góral wróg. <laughs> Wyznajemy ciekawego Piotra.
To co, idziemy do... Jak to się nazywa?
Ferholand.
Wiedzy górali. Nazbieramy pierw informacji, później pójdziemy do górali o tego agenturę.
Można, można. Można.
Później jak się zgodzą, to można podwójną agenturę do tego Ferholandu. Później jak tego się zgodzą, to można potrójną agenturę do górali.
A ty nie chciałeś być sędzią? <laughs>
Ale robienie takich głupich rzeczy jest jeszcze lepsze.
Panie sędzio, proszę nie łamać prawa.
To mnie osądzi, jak ja jestem sędzią.
Faktycznie. Dobra, nie wiem, ja się chyba będę osiedlać w Ferholandzie.
To jakaś wioska? Nie wiem, czy to nie jest. Są tutaj jakieś lepsze wioski, czy ludzie tak po prostu zbudowali już taki most?
Nie, jest tylko Ferholand z dobrych wiosek. Projekt budowy mostu w ramach zwiększenia ochrony przeciwko góralom. Zapraszam do dawania jedzenia.
To jestem chyba w Ferholandzie. Na jaki jesteś ten?
Ja jestem 800 566. Ja się zapytam. <laughs> Nieważne. Ja ma tu u góry, u góry, u góry. Ja ma.